Cześć, witajcie! Podejrzewam, że bardzo wielu z Was zaczynało swoją przygodę z grami komputerowymi, z grami wideo od Kangurka Kao. Ta niezwykle kultowa postać, zwłaszcza jeżeli chodzi o polski gamedev, przed laty była niezwykle popularna, a teraz powraca. Podejrzewam, że bardzo wiele osób, które interesują się grami komputerowymi, jak najbardziej już o tym wiedzą, ale jeżeli mieliście okazję dowiedzieć się, to ja dzisiaj dla Was mam unboxing edycji super skocznej od Kangurka Kao. Wszyscy mają Kangurka Kao, mam i ja. Edycję odpakowujemy już za minutkę, a ja muszę się Wam przyznać do czegoś osobiście, że ja zaczynałam swoją przygodę z platformówkami od Kroka i Krok był moją pierwszą absolutnie platformówką, kiedykolwiek zagrałam, ale nie oznacza to, że nie zauważałam obecności Kangurka Kao, po prostu grałam zawsze w dema, które były dołączone do płyt CD, zwłaszcza w CD Action, a teraz wreszcie będę mieć okazję zagrać sobie w pełną wersję, ponieważ będzie tak naprawdę moja pierwsza taka pełnowymiarowa i długotrwała przygoda z Kangurkiem Kao. Oczywiście na recenzję zapraszam Was do osobnego odcinka, a dzisiaj odpakujemy tego bad boya. I specjalnie z tej okazji, ponieważ to pudełko, jeżeli chodzi o tą edycję super skoczną, która też nie była bardzo droga, jest całkiem konkretne, wzięłam do odpakowywania odpowiednio duże narzędzie. Zatem przechodzimy do odpakowywania. Spokojnie, umiem się posługiwać takimi dużymi nożami. Mam wprawę. Nie pytajcie od czego. Folika została przecięta, a teraz przechodzimy do tego, co wszyscy uwielbiają i ja też osobiście, czyli zdejmowania foliki. O! To jest chyba najprzyjemniejsza część wszystkich unboxingów. Podejrzewam, że powinni zrobić specjalną ekstra edycję każdej <laughs> edycji kolekcjonerskiej, w której ludzie będą mogli tylko i wyłącznie po prostu zdejmować folijki. Samo pudełko jeszcze przed odpakowaniem wygląda bardzo zacnie i to, co mi się osobiście podoba, a czego nie jestem w stanie Wam przekazać przez ekran, to fakt, że kiedy trzymam to pudełko, to czuję, że ono jest sztywne. W środku jest tektura, ewidentnie tektura, która podtrzymuje całą konstrukcję, co powoduje, że zawartość na pewno nie ulegnie jakiemuś zniszczeniu, nawet jeżeli ta zewnętrzna część w jakiś sposób zostanie potraktowana nieco bardziej brutalnie w transporcie, czego oczywiście nie chcę i nie chcę dla żadnego z Was, ale taka informacja, która może być dla Was przydatna. Zatem otwieramy pudełko. I jak wspomniałam, w środku jest tekturka i pudełko, które wyciągnąć można całe. Trochę jednocześnie żałuję, że pudełko nie posiada takiej obwoluty, która zawierałaby wszystkie niezbędne informacje, które muszą się znaleźć na takim pudełku, a sama grafika i całe pudełko po zdjęciu takiej na przykład właśnie obwoluty jest zostawione tylko i wyłącznie z artworkiem, z grafiką, przez co powoduje to, że po prostu to pudełko jest ładniejsze. Ale to tylko takie marudzenie człowieka, który bardzo lubi estetyczne edycje kolekcjonerskie. A my przechodzimy do otwarcia. Co tu się znajduje? Na pierwszy rzut mamy worek. Worek, który kiedyś tam przeszłości. Trzaskanie. Całkiem ładny worek sportowy z bardzo ładnym nadrukiem, bardzo kolorowy i bardzo intensywny. Te worki zawsze mi się kojarzą ze szkołą podstawową, kiedy trzeba było spakować trampki, cały zestaw do szkoły na AWF i wtedy pakowało się w coś takiego, biegło się na WF i szczerze mówiąc po jakimś czasie ten worek stawał się absolutnie nie do użycia, bo tak okropnie śmierdział, że trzeba było go wyrzucić. Ale to jest worek, którego nie zamierzam absolutnie wyrzucać, po prostu zamierzam go zachować, ze względu na to, że jest bardzo, bardzo ładny. Podoba <clears throat> mi się też, że to wiązanie jest ewidentnie bardzo mocne, solidne i konkretne, przez co na pewno Wam nic z tego worka nie wypadnie, jeżeli go zamierzacie używać jednak. Kolejnym elementem tej edycji jest oczywiście gra na konsolę, w moim przypadku na PS4. Jest to gra z polskim dubbingiem. Oczywiście zamierzam zagrać i zaprezentować Wam recenzję, ale to za jakiś czas. Natomiast kolejnym elementem tej edycji jest przecudnej urody magnes z kangurkiem Kao. Bardzo kolorowy, bardzo fajny. Osobiście uważam, że gadżet jak najbardziej ciekawy i na miejscu. Ostatnim elementem tej edycji są naklejki, bardzo kolorowe, jest ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć sztuk. Bardzo ładne, kolorowe. Jeżeli macie laptop, szczerze polecam przykleić sobie taką naklejkę, a potem pójść na spotkanie firmowe. Na pewno zrobicie wrażenie. Jeżeli oczywiście jeszcze chodzicie do szkoły albo kończycie studia, to polecam przykleić naklejkę na zeszyt, na notatnik. Będzie to doskonały punkt wyjścia do jakiejś ciekawej rozmowy na przerwie albo na jakieś zajęcia, kiedy profesor będzie niezbyt ciekawe rzeczy <laughs> opowiadał. Nie słuchajcie mnie, powinniście słuchać profesorów. To już wszystko, jeżeli chodzi o edycję super skoczną. Z jednej strony fajnie byłoby jeszcze coś rozpakować i żeby w tym pudełku coś się znalazło, ale z drugiej strony cena tej edycji też nie była zbyt wysoka. Wiem, że ma wyjść kolejna edycja, która ma wyjść pod koniec roku i będzie ona zawierała figurkę kangurka Kao. I wielka szkoda, że nie ukazała się ona teraz ze względu na to, że po prostu w tym momencie wszyscy się po prostu interesują tematem, więc fajnie by było, gdyby ta edycja była dostępna teraz, ale no niestety ponoć ukaże się dopiero pod koniec roku. Czy będę ją odpakowywać? Nie mam pojęcia. Natomiast mam ochotę spróbować oczywiście grać w kangurka Kao, co zrobię jak najbardziej i zdam Wam relację, jak mi się podobało. Natomiast jak mi się podobała ta edycja? Bardzo ciekawa, bardzo fajna. Z jednej strony są tu rzeczy, których najprawdopodobniej nigdy nie użyję, ze względu na to, że ewidentnie jest to edycja skierowana do młodszego odbiorcy, taki, który chodzi do szkoły i który potrzebuje sobie nakleić naklejki albo potrzebuje właśnie worka na WF.
A z drugiej strony przeniosła mnie ta edycja troszeczkę w czasy młodości, tej bardzo, bardzo wczesnej młodości, pierwszych lat podstawówki, kiedy takie rzeczy jak naklejki albo bardzo charakterystyczny worek na buty do WF-u były bardzo ważne w mojej egzystencji. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest oczywiście pytanie, czy Wam się podobała ta edycja, czy uważacie, że ta edycja super skoczna, która była poniekąd kolekcjonerska, specjalna, jest fajna, czy zupełnie byście nie kupili, nie jesteście zainteresowani i wpadliście tu tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, co się znajduje w środku, za co jestem oczywiście bardzo wdzięczna. Komentarze są wasze, natomiast ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli tu wpadliście, wskoczyliście niczym kao, zostawcie komentarz, zostawcie lajka, zostawcie suba, dzwoneczka, udostępnijcie to wideo, jeżeli tylko macie ochotę. I do zobaczenia już w kolejnym odcinku. I przede wszystkim pamiętajcie, aby zagrać sobie dzisiaj w coś fajnego jeszcze. Na przykład w jakąś fajną platformówkę, na przykład. <laughs> Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia, a ja idę skoczyć, zainstalować nową grę. Cześć! Dzięki raz jeszcze, papa, do zobaczenia i wyskakuję gdzieś tam.